Siema, siemanko, z tej strony Kaja Maja i witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, na którym mówię o książkach. Dzisiejszy filmik, w ogóle nagrywam go drugi raz i nie wiem, jak się z Wami przywitać teraz, bo czuję się trochę jakbym, jakbym już przeżyła to, co mówię, no ale trudno. Wybaczcie. W każdym razie, że nie było filmiku w poniedziałek, ale no miałam problemy techniczne i przez to też nagrywam drugi raz ten sam filmik. A filmik będzie o takiej tematyce w sumie trochę pogadankowej, bo ostatnio trafiłam na filmik, który... Boże, na filmik. Ostatnio trafiłam na artykuł, który jest na podstawie danych z Goodreadsa, co dużo ułatwia sprawę, dlatego że z założenia ja nie będę musiała tych danych opracowywać, tylko opracował je ktoś inny. A mowa tutaj o książkach, siedemdziesięciu sześciu książkach, które przez ostatnią dekadę były najbardziej popularne, najbardziej czytalne, jeżeli chodzi o statystyki Goodreadsowe. Mm, więc pomyślałam sobie, że przejdziemy przez tą listę y, magazynu, czy też strony ma, strony mamadu kropka p l, która właśnie taką listę opublikowała. No i się zastanowimy nad tym, pogadamy, czy czytałam, czy nie, czy słyszałam, czy nie, co uważam i tak dalej, i tak dalej. Więc najpierw intro i przejdziemy już do takich konkretów większych może po nim. Ostatnio mam taki problem, bo wydaje mi się, że albo robię turbo krótkie wstępy, albo robię bardzo długie wstępy i nie umiem jakoś tak przed tym intrem w taki sposób Was zachęcić do filmiku, żeby to rzeczywiście było przed intrem, bo teraz już powiedziałam wszystko przed w ogóle jakby intrem i to było strasznie długie, no ale dobra, nieważne. W każdym razie wracając do tematu filmiku, tutaj są książki, te książki są podzielone na mm, rodzaje, gatunki tych książek, więc przejdziemy sobie przez połowę tego w tym filmiku i żeby ten filmik nie był za długi, no bo wiadomo, jakby tych książek jest siedemdziesiąt sześć, to jest dosyć dużo, no to po prostu podzielimy go sobie na dwie części, jedna dzisiaj, druga się pokaże w poniedziałek. Ja dwie nagram dzisiaj, więc yy, takie oszukać przeznaczenie trochę. No i tyle. Wy już powinniście widzieć mój ekran. No i tak się prezentuje tutaj ten wspaniały, mm, wspaniały artykuł. Opublikowano listę siedemdziesięciu sześciu najpopularniejszych książek ostatniej dekady. E, no i tutaj piszą o tym. E, I mamy siedemdziesiąt sześć książek, e, najpopularniejszych książek dekady. Zacznijmy sobie od literatury obyczajowej i romansu. I tu na pierwszym miejscu mamy książkę, którą czytałam, e, czyli Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Taylor, Je- Taylor Jenkins Reid. Jak wiecie, mm, Siedmiu mężów Evelyn Hugo nie było książką, która mi się jakoś wybitnie podobała, ale pozycja druga na tej liście, czyli Daisy Jones and the Six, była już moim zdaniem dużo lepsza. Też napisana trochę później przez Taylor Jenkins Reid, co moim zdaniem dość mocno widać i też E, też Daisy Jones na pewno będzie książką, która się pojawi w jednych z lepiej, w jednych w liście książek, które są jednymi z lepszych przeczytanych przeze mnie w tym roku. E, następnie mamy Carrie Soto powraca, również Taylor Jenkins Reid, e, której nie czytałam jeszcze. E, I Malibu Płonie, które mam z tyłu na półce i ciągle czeka na to, żebym je przeczytała od zeszłego roku w sumie, bo dostałam je na święta. E, na pewno w najbliższym czasie się zabiorę. Następnie Eleanor Oliphant ma się całkiem dobrze. Z tego co kojarzę, to jest taka powieść trochę ala młodzieżowa, ale ja jej nie czytałam. Widzę okładkę przed sobą. Czy ona ma taką żółtą okładkę? Czy to jest ta książka? Yy, poczekajcie, bo mi to nie da spokoju normalnie. Grafika. A nie, to ja widziałam trochę inną książkę przed sobą, ale tą też kojarzę. No ale w sumie odcienie żółci się w miarę zgadzają. Yy, I dalej mamy Kristin Hannah, yy, Gdzie poniesie wiatr. Ja jeżeli chodzi o Kristin Hannah, yy, o Kristin Hannah, to czytałam tylko jedną jej książkę. Jest to Wielka Samotność, która miała bardzo dobry poten- bardzo duży potencjał, ale później, no później już nie miała. Gdzie śpiewają raki Delia Owens, tak, bardzo lubię tą książkę, chociaż ja osobiście bym chyba nie powiedziała, że to jest literatura obyczajowa łamana na romans, tylko bardziej bym powiedziała, że to jest taka bardziej piękna może literatura, no ale niech będzie. Wielkie Kłamstewka Lynn Moriarty. Ja y, słyszałam o tej książce ze względu na serial, bo jest dość głośny y, i jest bardzo polecany w ogóle, więc tak, chciałabym ją przeczytać i tak chciałabym również obejrzeć serial. Sekret mojego męża, tej samej autorki. Szczerze mówiąc, nie słyszałam o tej książce. Dalej mamy książkę, która jest chyba najbardziej kontrowersyjną książką ostatniej dekady, czyli jest to Ugly Love. Bardzo mocno książka taka, o której są skrajne opinie, bardzo różne opinie. Ja nie czytałam. Ja Colleen Hoover dość dawno temu przestałam czytać. Tak spokojnie z pięć sześć lat temu i od tamtego czasu już nie czytałam żadnej jej książki. Mm, raczej nie sięgnę po Ugly Love. The Spanish Love Decep- Deception yy, Eleny Arms. Ja słyszałam też o tej książce i widziałam ją. To jest chyba zeszłoroczna premiera. Yy, ale jej nie czytałam, chociaż się zastanawiałam przez chwilę. Następnie mamy lekcję chemii Bonnie Garmus. Yy, kupiłam ostatnio tą książkę, mam ją na półce i bardzo bym chciała przeczytać, dlatego że dużo różnych ludzi z różnych środowisk mówiło mi, że to jest bardzo dobra książka i chciałabym się o tym przekonać. Bajecznie bogaci Azjaci, Kevin Kwan. Ta książka ma ekranizację na Netflixie, nie?
No ma, teraz tak mam to przed oczami. Nie czytałam jej, ale słyszałam o niej kilka opinii, jeżeli chodzi o Bookmedia i różnie, bardzo różnie. Raczej chyba niepochlebnie właśnie słyszałam, chociaż no bardzo różnie. Światło w środku nocy Jojo Moyes. Ja Jojo Moyes czytałam tylko zanim się pojawiłeś i zaczęłam czytać drugą część, czyli Kiedy odszedłeś, ale to było bardzo dawno. Jojo Moyes ogólnie jest taką autorką, która jest bardzo, bardzo lubiana. Zanim się pojawiłeś, też mi się podobało, chociaż bardzo dawno temu to czytałam, jeszcze zanim założyłam kanał i zanim, bardzo dawno. Teraz tak robię taką retrospekcję przed oczami, mam moje życie i to było, to było dawno. To było jeszcze zanim się wprowadziłam do Wrocławia, czyli zanim poszłam na studia w sumie. Albo w tym samym roku, w którym poszłam. No dawno w każdym razie. Zaginiona apteka Sarah Penner. Nie wiem, co to za książka, nie słyszałam o niej. Dajcie mi znać, jeżeli ją czytaliście, bo ja jej nie czytałam. Mad Honey, Judy Picoult, Picotte i Jennifer i Finley Boylan. Jeżeli chodzi o Judy Picoult, ja nie wiem, czy ja dobrze czytam to nazwisko, to jest taka książka, jakieś po nią sięgałam w gimnazjum, ale ja jej nie przeczytałam. Ona jest bardzo znana. Poleciła mi ją przyjaciółka, bez mojej zgody. O, to jest jej, co nie? Tak, to, to jest jedyna książka, którą kojarzę tej autorki. Tak to ja z nią nie miałam za dużo do czynienia. Następnie mamy thrillery. Dziewczyna z pociągu, e, Pauli Hawkins, e, czyli chyba najgorsza ekranizacja, jaką widziałam w swoim życiu. Ta, ten film, bo książki nie czytałam, ten film mi się tak wybitnie nie podobał, że wy sobie nawet nie wyobrażacie. Ale nie wiem dlaczego, ale mi się nie podobał, już nie pamiętam. Byłam na nim w kinie i ja byłam bardzo jakby zniesmaczona tym filmem. Strasznie mi się nie podobał. I to sprawiło, że nie chciałam już sięgać po książkę, jakoś tak się zostało, że nie przeczytałam jej. A dalej mamy Amerykański Brud Ginny Cummins, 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 miałoby sens. Jen, Ginny Cummins. Okej. Eee, nie czytałam tej książki i nie słyszałam o niej nic. Powieść historyczna, kochani. Światło, którego nie widać, Antoni Doerr. Eee, książka dość popularna ostatnimi laty. Eee, ja jej jeszcze nie czytałam. Nie czytałam również Słowika Christine Hannah. Eee, I chyba nie będę czytać, dlatego że mm, po pierwsze ja mam trochę mm, awersję do powieści, bo Słowik jest powieścią wojenną, z tego co słyszałam, z drugiej wojny światowej, nie? I poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale ja czytałam w zeszłym roku taką książkę, która się nazywała, o już nawet wyparłam z głowy tytuł, bo mi się nie podobała. Może wy pamiętacie, bo pojawiła się w najgorszych książkach chyba.
Ale też była książką, ona, to była książka o Niemcach. W sensie, dobra, nie będę się rozwodzić teraz nad tym, ale była o tematyce drugiej wojny światowej. No i ogólnie, jeżeli chodzi o powieści fabularyzowane, traktujące o drugiej wojnie światowej, ja jestem bardzo uprzedzona do nich. Bardzo, bardzo do nich uprzedzona. I dlatego nie planuję sięgnąć po Słowika. Też ze względu na wielką samotność, która no była jaka była, więc jeżeli miałabym yy, sięgnąć po jakąś książkę Kristin Hannah, to sięgnęłabym chyba po Zdarzyło się nad jeziorem Mystic, tak się nazywa ta, powie- ta powieść. Po Słowika raczej nie. Dalej mamy tatuażystę z Auschwitz, yy, Heather Morris. Yy, nie czytałam. Czy planuję? Nie wiem. Mówię wam, to jest... Może, może tak. Gentleman w Moskwie yy, Amora Towlesa. Formalnie rzecz biorąc, Gentleman w Moskwie jest ze, przeze mnie czytany w tej chwili, ale od jakichś dwóch miesięcy jestem na osiemdziesiątej stronie, więc yy, dlatego powiedziałam formalnie. Ja przeczytam ją do końca roku, miałam po prostu inne książki i gdzieś tak to się nadkładało. Na razie mi się bardzo podoba, ale się jeszcze rozwija. Jestem dopiero na tym etapie, jak on poznał tą dziewczynkę i z nią tam jadł śniadanie i się teraz z nią bawi, czy coś, więc to jest chyba sam początek dopiero historii. Nim staliśmy, stałyśmy się wasze, Lisa Wingate, Wingate, prędzej pewnie. Nie czytałam tej książki. Dalej mamy Pachinko Min Jin Lee, Min Jin Lee, jakkolwiek to przeczytać. Azjatyckie nazwiska w ogóle są ciężkie. Tak, planuję przeczytać tą książkę, ale jeszcze nie teraz, bo aktualnie mam bardzo dużo książek na półkach, a Pachinka nie mam i pomyślałam, że może tak do końca roku bym nic nie kupiła. To nie jest jakiś oficjalny challenge, nie myślcie sobie, ale taki, no taki nieoficjalny to jest challenge właśnie, że może, może stop. E, I dalej, dalej co mamy? Sieć Alice Kate Quinn. E, nie znam tej autorki, ale ona się nazywa jak Julie Quinn, a Julie Quinn napisała, w sensie napisała Bridgertonów i przez chwilę myślałam, że to ta autorka. Kate Quinn. Autorka powieści historycznych. Mhm. No okej.
Nie czytałam tej książki, ani o niej nie słyszałam. Dalej fantasy science fiction i przejdziemy przez fantasy science fiction i już sobie literaturę piękną zostawimy na następny filmik. I na pierwszym tu miejscu jest Biblioteka o północy Matta Haiga, którą czytałam. Bardzo lekka książka, w ogóle można ją przeczytać w jedno popołudnie. Ogólnie polecam, poleciłam ją też mojej mamie, bo jak ktoś lubi takie książki, w których się traktuje o, o tym, że co by było gdyby i są pokazane różne alternatywne rzeczywistości historii tej samej osoby, no to Biblioteka o północy jest bardzo fajna. Czy to jest takie typowe fantasy? Ja bym też to chyba pod literaturę piękną bardziej pod, yy, podłożyła, chociaż no wiadomo, oficjalnie literatura piękna nie jest, nie jest gatunkiem yy, literackim. Projekt Hail Mary. Yy, jeżeli się wyciągnę z Wielkiego Polowania i może ze sroka, sroka, Smoka Odrodzonego Roberta Jordana w tym roku, żeby tak sobie chociaż trzy części mieć za sobą koła czasu, bo słucham teraz, to prawdopodobnie projekt Hail Mary będzie następną książką, którą będę słuchać. To albo dwadzieścia tysięcy mil podmorskiej żeglugi. Jeszcze nie zdecydowałam. Bardzo bym chciała przesłuchać projekt Hail Mary, ale to jest jeszcze przede mną. Stacja jedenasta Emily Saint John Mendel, Mandel. Ja nie czytałam Stacji jedenastej, nie czytałam również Morza Spokoju. W ogóle nie słyszałam o tych książkach. Dalej jest Mroczna Materia Blake'a Croucha. Blake'a Croucha ja czytałam tylko Rekursję. I po spotkaniu z Rekursją na pewno chciałabym spróbować również przeczytać Mroczną Materię, która zbiera ogólnie wyższe opinie. I Blake Crouch też jest takim autorem, który jest bardzo, bardzo mocno polecany. Red Riesling, Złota Krew, Pierce Brown. Nie czytałam również w tej pozycji. No i na tym zakończymy na razie. Przeszliśmy przez co? Przez literaturę obyczajową romans, przez thriller, przez powieść historyczną i fantasy i science fiction, więc przed nami następna będzie literatura piękna. Ja się z Wami żegnam, dla mnie na chwilę, dla Was na kilka dni i zapraszam do następnej części. I na mojego Instagrama i Goodreadsa oczywiście, bo bym zapomniała. Linki znajdziecie w opisie. Hej!